Aha.
Jeszcze...
Tak jak ćwiczyliśmy, kiedyś wam pokazywałem to.
Nie mi.
Tak, kiedy to było, Dominik?
No nie wiem, powinniście pamiętać.
Paka, halo.
Ile? Pół roku temu?
Ja mam ping, nie?
Dobra, wyjazd.
Poszedł smoke.
Wyjazd, no wyjedźcie te dorsy!
Nie sraj, nie sraj, nie sraj.
Wyjedźcie te dorsy!
Dorsy. Sideways. Ninja może być. Nice.
Weź bomba. Ej, wy macie zaplantowaną bombę?
Ta.
Tak.
U mnie nie ma, ale na respie leży.
A W P! A W P zbugowali.
Nie,
Oh my.
Przeszły.
nie, nie, nie.
No dawaj!
Nie, bo mi zajebał bombę.
No nie, no on będzie miał biało, obiecuję ci, podejdź sobie.
Flasher.
Przeszły.
Ale kontroler ma.
Widzisz, mówiłem.
On kosę robi, nie? Ale chuj jest down.
Jeszcze jeden!
Wiem.
Mów, że longa.
Dorsy. Nie, nie wiedziałem, wiesz, nie słyszałem.
Spoko, spoko.
Animację mam S. B było, znaczy A, sorry.
Nice. Jest jeden piach. Ej, dasz mi flesza tak jakby na rampę, coś takiego?
Balkon, balkon.
No.
Balkon jest?
Balkon, tak.
Poszedł.
Zobaczę, zeskoczył już. Hej.
Case.
Jest pod balkonem. Go znajduję.
Hmm, jednak.
Jezu.
Ej, na blisko, na blisko, dorsy.
Idź B.
No bo mam trochę przypał.
Zajebisty fajny lewy. Pod B znowu już.
Cofaj pod balkon.
Barsa.
Zobacz plecy.
Czekaj, bo on może na to wyjebać. Ej, daj mi boosta na shorta. Ja W P wezmę.
Nikt nie patrzy paki. Dobra, chodź, szybko.
Dobra, wracaj do mnie.
Tak jest.
I daj plecy, czemu wy...
Mid do lewej?
B-side gdzieś.
Mid boss, mid boss, no.
Balkon.
Balkon? To ja zabiję.
Chyba zszedł już.
B-side.
To podchodzę under.
Jeden B-side.
Cześć, smokuję Zeta.
Zeskoczył na
Aha.
Leży. Co jest?
Dawać po ta.
Nie dojeżdżam. To będzie.
X D. Weźcie pakę.
Proszę Zeta, weź pakę ten z B.
O, stary, ja mam piętnaście H P. Co?
Mówiłem, no po co?
Info.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest, nie widziałem go.
Idę po pakę.
Idź, ja go trzymam.
Na raz może.
Nie, nie defuję, nie defuję. Dojeżdżacie. Weź. O dobra, co kupię sobie.
X D, czajcie, on u mnie przez tą rundę był niewidzialny.
Kto?
No ten gość, co, co się z nim strzeliliście, nawet nie wiem, kto to był.
E, Ja też tak czasami mam, że nie widzę. Znaczy, czasami, raz tak na rękiecie miałem.
Zmieniacie.
Zostań na, zostań.
Bo zmieniacie bez sensu w ogóle.
No nie wiem, czy się gram na B i ktoś mi zajebał T B.
Mocniej. Jeden na jeszcze.
Leży.
Apsy, apsy, apsy.
Ty busnęli się?
Apsy.
B, B jest jeden.
jeden B.
Już podchodzimy od nich. To był ten.
Piaski.
Doors chyba był, nie? A piach jest.
No B. Musicie, nice.
Nice.
Dobra, cofam S. Chodźcie może A, weź pakę na A czy coś, bo tam trójka była na B.
Mógł apsy dojechać.
Jest apsy, kurwa.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem pakę.
Albo tylko w tym barierze.
Cicho, cicho.
No cicho weź no.
Dobra, smokuję longa wam. Może smoke long.
Jest, bo, bo, Belong cały czas.
Zetka, Zetka.
Belong. Na rampie siedzi.
Weź mi covery, jak możesz.
Było?
Plan. Nie wiem.
A, ekrasku, uważaj.
Jednym kontrolem gnoimy, nie? Nie wiem,
Chodźcie poda.
Czemu zmieniasz tą pozycję?
No bo szukam fragów. Jestem snajperem. <laughs> Flashuję apsy, wyjedź.
nie mogę czekać. No tam jest dwóch.
Dawać.
We dwóch dawaj, no go. I znowu leży.
Nice.
Piąty raz pod
Szuję longa.
Smokuję Zeta.
Longa zasłon.
A o mogę mi ta, lepszy niż ta.
C T.
Ła!
Nice.
Już nie najdę znajdę.
Mark.
Spirala, nie?
Ja mam już dorsy prawie. Dorsy.
Biało na B.
Drugie wejście pod siebie.
Jeden jest jeszcze na B, case czy coś takiego. Jest case'y?
Ale ninja jest. Dawaj najdy. Ninja jest do, do prawej.
Ninja? Daję najda.
Jest tu.
Zabijecie go?
Ja, ej, to jest ten, tego nie widzę, kurde.
Dobra, plan.
Tak, nie weź.
Weź pan.
Ej.
Mój shorta.
Co się dzieje? Nie no. Niespodziewanie dostałem jakoś tak dziwnie.
Chodźcie, bez smokami wyjedziemy, jak już tu jesteśmy. Biało mam.
Biało. No, dorsy.
Left side'a.
Ty, podjech podjechali.
Jechali. Nie idę.
Nie no, Rudy mnie zabił, ja pierdolę.
Dwóch pobitych, S.
A iPad.
Jungle, telefon.
Robisz.
Tylko gdzie on może być teraz?
Nie.
Co chcemy zrobić?
Może ten Arab to skwarek, nie. No to bez skwarka gra.
Nie lubię grać samemu.
Stałeś chyba na Jangiela.
Hmm.
No tak.
On tu kiedyś siedział, nie? O nie!
Jungle.
Ale timing.
Mówiłem idzie.
Dobra, co gramy, bo jest, jest siedem dwa, to nie jest wynik.
To jest wynikor.
Oj, mogę skomplikować.
Dobra, robimy, nie?
To comeback. Jak oni bez elektro, to pozostaje.
Zrzuć yy, Najdy House i Najdy Garden.
Jest B.
E.
Wchodzą Dorsy, weszły Dorsy i mid.
Doors.
Rampa.
Plecy zaszło.
Ty, Dorsy, paka Dorsy.
Ala.
Y. Ej, mid, mid.
Dobra, lecę.
Ej, chodźcie, bo nam idzie, co? Czy nie, bo mid jest.
Mit.
Meaty są.
Nie mam defa.
Jest. Drugi mid.
Case.
Imo save.
Brawo.
Druga, druga, druga. Nice try.
Nie!
Dobra, ja też dałem kosy.
Zagram Digla na tym, na Dorsach czy coś.
Stary, ja mam przepotężną broń.
Jaką?
P dziewięćdziesiąt.
No z tego hajsu to nie będzie za dużo. A, Imo.
Ta to jest A, A, A.
Ups, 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 ups.
Fula.
A dać wam flasha na shorta, czy nie?
Fula.
Jadą, jadą.
Dobra, nie daję. No, mam biało na...
No nie, z pompami grają.
Dobra, wybejtujecie.
Z... Nie, zobaczę, będą grać znowu B.
Nie wiem, to tam lotto szczerze. Ja nie wiem.
Pojechali.
Ale wojna to jest.
Ej, znajduję okno, czy nie?
Ilu potem ma macie?
Ja rotuję.
Nie wiem. Może być już zero.
Idź tego. Po co rotujesz?
Idźcie B.
B.
Gdzie, gdzie?
Long.
Doors smoke.
A, jeszcze jeden.
Kurwiesz.
Yy, mid jest.
Flashuję.
Ob obok side, obok Cetero.
Nie staje tych fleszy, minus pięćdziesiąt.
Nice.
Nice.
Ty, ale w apsach teraz pu, pu, pu zrobiłem.
Brawo.
I patrz mi apsy.
Dobieg jeden. Al, albo kontrola, albo A.
Apsy.
No.
Apsy.
A.
Pompy, pompy, pompy. Dobra, znowu kurwa, apsy.
Białą mam.
Białą. Fleszuję to.
Maka short.
Side.
Info, kurwa.
Po, pod side'em, pod side'em. Za side'em.
Apsy skopiłem. Zero ma. Po, side, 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 side.
Za side'em.
Brawo, Hubert.
Nice.
No to G G. Hubi, rzuć mi A W P.
Apsy.
Apsy.
Apsy dużo znowu, jak to zaraz?
Yy...
To daj dać flash na shorta, czy nie?
Znowu wjeżdżają te apsy, nie chcę.
Da, daję flash, flash short, flash short idzie.
Nie mogę.
Side już jest.
Uuu, wow.
Białą.
Zagrali bardzo groźnie.
Fleszuję side.
Ej, ja też flashuję. Poszedł flash.
Under.
Dostał.
Zobacz, co zostanę idę.
Zajdzie! No.
Smoke aparty. Dałem smoka na aparty. Może defować?
No i stary!
Co jest?
Fajnie sprawdzacie pozycję, nie?
Under. On jest za głupi.
Ja nie wiedziałem, że B.
Oni pójdą B teraz.
B, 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 no
A.
B.
jest B, jest B, no.
szesnaście H P ma.
Dorsy.
Jeszcze
Jeszcze mi.
W sajdzie szesnaście.
Rampa minus osiemdziesiąt.
My nie mamy hajsu, jak coś.
Nie.
Ale ja mam poczucie bezpieczeństwa, spokoju.
Nie.
Nie musisz odbijać kuszy, możesz save'a robić.
E.
No.
No, jak on nie umarł jeszcze?
Bronie stracili.
No micie jest, ej.
No to.
Potem będzie przypał. Chodźcie, dojedziemy B znowu.
A. A.
No i subcio. Pak, o.
Brawo. Chodźcie, chodźcie, szybko, wyjazd, wyjazd, wyjazd od razu na nich.
Allah. Daj flasha, daj flash ktoś mu górą.
Nie mam. Wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Flash.
Jezu, biało, biało.
Leży.
Ej, dwa na jeden macie.
Czekajcie, bronię, bronię, bronię.
dwadzieścia H P, dwadzieścia H P ma.
Bra.
dwadzieścia H P.
Nice.
Brawo!
Róbcie screeny!
Rób screena, bo wychodzą.
Nie no, ale tam Nate Habiego co porobił. Całą rundę wygrał. dwa zero w takim wypadku.
G G.